Cześć widzów, z tej strony Bokuś. Witam Was na swoim kanale. W dzisiejszym odcinku postaram się Wam o sobie przedstawić, o czym będziemy robić mój content i na czym będę się głównie opierał, na jakich typu rzeczach. Na początek chciałbym powiedzieć, że to konto jest typowo pod gry na Robloxie. Oczywiście będą się pojawiać inne gry, takie jak na przykład możemy zagrać czasami w Brawl Stars albo Clash Royale, ale raczej nie będę za długo w to grał, bo jednak mój content będę się starał robić pod Robloxem. Yy, Z innych rzeczy mogę czasami zrobić Q and A. Oczywiście będę się starał odpowiadać na wasze komentarze. Yy, Jest mi jednak problem, bo na chwilę obecną jestem u dziadków i nie mogę korzystać z komputera. Jak będę mógł, to informuję was, że będę to pewnie w lepszej jakości niż teraz to jest robione. Yy, chciałbym was zachęcić do naprawdę lajkowania i subskrybowania tego kanału, żeby jak najwięcej było odtworzeń tego filmu, żeby po prostu algorytmy jakieś tam YouTube'a, żeby pozwoliły jak najwięcej osobom to zobaczyć. Byłbym wdzięczny, żebyście się nie obrażali po prostu, jakby były jakieś błędy, bo naprawdę to będą jedne z moich pierwszych od dawna próbowania nagrywania, bo kiedyś to jednak robiłem, ale wolę to zostawić bez zbędnego komentowania, bo naprawdę ta jakość mówi sama o sobie, że po prostu wtedy niezbyt potrafiłem nagrywać. Jednak chciałbym naprawdę Was zachęcić do oglądania tego kanału. Raczej postaram się robić filmy na bieżąco. Będą one raczej wystawiane raz na dwa dni. No coś w tym stylu, bo nie wiem jeszcze, jak to w ogóle się wybije. I poprosiłbym Was naprawdę o zostawienie tego lajka z subikiem, bo naprawdę to pomaga. A jeśli będzie naprawdę dużo lajków, to będę posłucham Waszych komentarzy i sam będę z Wami grał w te gry. A więc dziękuję za usłyszenie.